Przyjrzyjmy się użytkowaniu przesuwnych drzwi Roto Patio Inowa. Otwierając standardowe drzwi może się zdarzyć, że w zależności od użytej siły zbyt gwałtownie zatrzymają się one na odbojniku w pozycji końcowej. Komfortowym rozwiązaniem zapewniającym łagodne wyhamowanie otwieranego skrzydła i zaparkowanie go w pozycji końcowej jest funkcja Inowa SoftOpen. Zwiększa ono nie tylko komfort i bezpieczeństwo obsługi, ale także trwałość drzwi, gdyż nie są one narażone na oddziaływanie gwałtownych sił. To samo dotyczy drugiego kierunku – zamykania drzwi przesuwnych. W podstawowym rozwiązaniu zamykane drzwi, popchnięte zbyt mocno, mogą gwałtownie uderzyć o ościeżnicę. Aby tego uniknąć, Roto proponuje funkcję Inowa SoftClose. Mechanizm ten wyhamuje skrzydło, a następnie doprowadzi je do pozycji końcowej. Użytkownik tylko przekręci klamkę, żeby je zareglować. W zależności od systemu profili aluminiowych, drewnianych lub z P V C, szerokość skrzydła przesuwnego z okuciami Roto Patio Inowa dochodzi aż do dwóch metrów, a jego wysokość do dwóch i pół metra. Obecnie dopuszczalna masa skrzydła wynosi aż dwieście kilogramów. Jak duże i komfortowe otwarcie umożliwia system Roto Patio Inowa, pokazuje wariant dwuskrzydłowy bez słupka pomiędzy skrzydłami. Po otwarciu obu skrzydeł możemy poczuć się w salonie jak w ogrodzie. Ważne jest określenie, które ze skrzydeł jest czynne, otwierane zawsze jako pierwsze, a które bierne otwierane jako drugie. W naszym przypadku czynne jest skrzydło prawe. Przesuwne drzwi w systemie Roto Patio Inowa mogą być bezpiecznym wejściem pobocznym do domu, na przykład z ogrodu, a nawet głównym wejściem w przypadku domku nad jeziorem czy też na plaży. W takiej sytuacji należy w skrzydle czynnym zastosować zasuwnicę z wkładką bębenkową i dwustronną klamkę, by po zamknięciu skrzydeł po dowolnej stronie zareglować drzwi na klucz. Aktywne reglowanie skrzydła na całym obwodzie oraz zabezpieczenie przed przesunięciem przez podważenie pozwala nam na wykonanie drzwi przesuwnych w klasie odporności na włamanie R C dwa. Wygodne przesuwanie skrzydła biernego od strony ogrodu zapewni wpuszczany pochwyt muszelkowy. Komfortowe funkcje SoftOpen i SoftClose. Są one dostępne również w przesuwnych drzwiach dwuskrzydłowych, na obu skrzydłach. Drzwi przesuwne Roto Patio Inowa z funkcjami SoftClose i SoftOpen są nie tylko wygodniejsze w obsłudze, ale także trwalsze, gdyż nie podlegają działaniu gwałtownych sił podczas użytkowania. Poczucie komfortu wynika także z tego, że znika obawa przed bezwładnością dużych i ciężkich drzwi.
Drzwi przesuwne Roto Patio Inowa z funkcjami SoftClose i SoftOpen zachowują wszystkie wysokie parametry szczelności na wodę i powietrze oraz dźwiękoszczelności i odporności na włamanie. Drzwi z funkcjami Soft produkowane i okuwane są praktycznie w tym samym czasie, co bez tych funkcji. Bardzo wielu zadowolonych obecnie klientów zainteresuje możliwość doposażenia drzwi w funkcje SoftClose i SoftOpen. W takim wypadku należy zwrócić się do producenta drzwi z prośbą o fachowe doposażenie. Tym samym doszliśmy do końca dzisiejszej prezentacji. Serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam do sali wystawowej Roto Room w Warszawie, a także do kontaktu z przedstawicielami naszej firmy.